Łukasz Chybiński, dzień dobry. Zapraszam na magazyn Waszym Zdaniem. A dziś u nas Zielona Góra, miasto nadodrzańskie z mostem w Cigacicach. Połączenie miasta i gminy coraz bliżej. Do zgodnej fuzji potrzebna jest pozytywna opinia Rady Miasta, Powiatu i Gminy. Czym magistrat kusi starostę i wójta? O tym za moment. W magazynie odwiedzimy również mieszkańców ulicy Rzeźniczaka, którzy cztery dni będą sobie radzić bez ciepłej wody. Na koniec schronisko dla bezdomnych zwierząt, które, co tu dużo mówić, dostało kota. Zaczynamy w wakacyjnym tonie. Zielonogórzanie o wakacjach, jak państwo wypoczywają lub mają zamiar wypoczywać, lepiej za granicą czy w kraju. Takie jest wasze zdanie. Państwo to chyba na wakacjach.
My jesteśmy na emeryturze.
No to jak na wakacjach.
Tak, to są takie długie, długie wakacje już.
A proszę powiedzieć, plany są jakieś na wakacje rzeczywiście? W mieście bardziej gdzieś może jakiś wyjazd?
Znaczy wyjazdy to tylko nad wodę, tutaj w pobliskie jeziora, a tak dalej to nie, nie, my tu, tu kochamy nasze wody. No i nasz deptak tutaj, nie?
Czy pan ma jakieś plany wakacyjne? Czy to już są wakacje na przykład?
No już są wakacje. Dzieci przyjechały na odpoczynek z dalekich stron. No i za moment się będą zbierać nad morze, wrócą, no i później się pożegnamy.
W Polsce, za granicą?
W Polsce.
Morze, góry?
Yy, morze.
No to już są jakieś plany.
No są. Za granicę się nie wybieram, bo obecnie pracuję we Włoszech, to mam dosyć.
No, jesteśmy od ośmiu miesięcy na urlopie.
I co, tak cały czas w domku, czy może pani się wybiera gdzieś nad jezioro? W, do, na
Planujemy, że może podje- pojedziemy nad morze, jeśli mąż dostanie urlop, wykorzysta tacierzyńskie i może wtedy na kilka dni. No i jeszcze w rodzinne strony mojej mamy.
Nad Polskie Morze.
Ło, za tydzień, na ile?
Na około miesiąc, no do końca miesiąca.
A powiedz, za granicę gdzieś się nie wybierałaś, nie planowałaś, czy ten Bałtyk nasz tak pasuje bardzo?
Bałtyk pasuje jak najbardziej.
Praca, praca i jeszcze raz praca.
Praca. Niestety.
Nic, urlopu, zero?
Niestety.
Wybieramy się do Chorwacji, pierwszy raz z dziećmi. Nie ukrywam, że jeszcze nie byłem w Chorwacji, ale dzieci też nie. Ale pierwszy raz mamy małe dzieci, pierwszy raz wyjeżdżamy gdzieś dalej, no zobaczymy, jak to pójdzie. A tak to po rodzinie, trochę do jednej mamy, trochę do drugiej mamy od strony żony. Myślę, że będzie fajnie.
Można tylko pozazdrościć urlopu. Gorąco pozdrawiamy szefową Regionalnej Telewizji Lubuskiej. Będąc na urlopie, na pewno ogląda nas online. Most w Cigacicach. Temat numer jeden w dyskusjach miejskich radnych. Po co nam ten most w ogóle, po co nam tyle zadań powiatu? Pytają radni.
Prezydent wraca z urlopu i odpowiada, to rekompensata dla starosty za połączenie miasta i gminy. Przypominamy, że na połączeniu powiat straci pięć milionów złotych, które do tej pory trafiały tam z podatku. Miasto do zgodnego procesu połączenia, pierwszego takiego w kraju, potrzebuje zgody gminy, powiatu i Rady Miasta. Wszystkie strony negocjowały warunki połączenia, stąd propozycje magistratu. Specjalnie dla nas radni komentowali ofertę, jaką złożyło miasto.
Zielona Góra bardzo często realizuje różne rzeczy, które nie są bezpośrednio w jej granicach. Gdybym był małostkowy i mówił, że mnie interesuje tylko Zielona Góra, to nigdy nie myślałbym ani o Drzonkowie, jeżeli chodzi o ośrodek sportu, ani o Babimoście, jeżeli chodzi o lotnisko, ani o bibliotece, ani o szpitalu, ani o uniwersytecie, ani o strefie, no bo przecież to wszystko nie moje zadania. Tak naprawdę mieszkańcy chcą, żeby ten most był i uważam, że wspólnymi siłami znajdziemy rozwiązanie, żeby ten most funkcjonował.
Jest sporo pomysłów, które będą zrealizowane i po to jest najbliższa sesja, na której zostały te elementy jakby włączone. Między innymi to, co pan mówi, panie rektorze, czyli most w Cigacicach, kawałek drogi powiatowej, Muzeum w Dżonowie, Muzeum w Świdnicy. Także pomysłów jest wiele. Prezydent przewidział na to oczywiście finansowanie, przemyślał temat. Wie, że więcej dzięki temu możemy zyskać jako cały organ, jako miasto, jeżeli się rozwiniemy. No i niestety te fanty musimy zabrać.
Wcześniej głośno było o tym, że odebranie powiatowi gminy zielonogórskiej no, spowoduje jednak jakieś niebagatelne straty w budżecie powiatu. Dlatego są to propozycje, ale one dotyczą głównie spraw związanych z tym nowym miastem, bo przecież muzeum, czy na przykład droga do mostu w Cigacicach, łącznie z tym mostem, który będzie na granicy przecież naszego miasta, bo aż do Odry będzie granica miasta.
Wielu radnych jest dziś zaskoczona, że kosztem przyjęcia tak ogromnego obciążenia jak most w Cigacicach mamy decydować o tym, żeby się rok szybciej połączyć. No, jeśli sam miałbym wybierać, to wolę już jednak to połączenie rok później, ale bez mostu w Cigacicach, niż w trybie przyspieszonym z mostem.
A o tym temacie będziemy dyskutować również w drugiej części magazynu. Moim i Państwa gościem będzie radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej Edward Markiewicz. Już teraz serdecznie zapraszam. A teraz osiedle zastalowskie bez ciepłej wody. Elektrociepłownia prowadzi modernizację, a mieszkańcy muszą przygotować się na ekstremalne warunki. Za oknem ponad trzydzieści stopni, więc ciepła woda wydaje się zbędna. Więc mam dla Państwa propozycję, proszę wziąć lodowaty prysznic i przekonać się na własnej skórze. Mieszkańcy ulicy Rzeźniczaka mają do pracowników elektrociepłowni pretensje. W ich opinii remont można było zaplanować w taki sposób, aby w jak najmniejszym stopniu utrudniał im życie. Co na to elektrociepłownia?
Jak mamy rozwiązać ten problem? Bo my jesteśmy po prostu stratni finansowo, a ja salonu zamknąć nie mogę. Ja mogę to tam im przedstawić na papierze mniej więcej, ile ja mam klientów dziennie i po prostu no tak to wychodzi, tak?
Zimna woda. To teraz upał, no człowiek by się wykąpał, to w zimnej wodzie musi się kąpać. No. Letniej, no. Garki się grzeje na gazie i, i się kąpie. Także trudności są.
W tej chwili wymieniamy stare rury na nowe. Jest to spowodowane tym, że brakuje tak zwanej dyspozycji w niektórych budynkach, co stwierdziliśmy zimą, w niektórych budynkach brakowało ciepła. Okazuje się, że ulica Rzeźniczaka, czy, czy na ulicy Rzeźniczaka buduje się coraz więcej budynków. No, w związku z tym ta sieć się powiększa i już nie wystarcza ciepła dla, dla tych budynków, dla tych mieszkańców. My bardzo przepraszamy za takie uciążliwości, ale one są konieczne. My bardzo przepraszamy, ale jest to związane z tym, że przyjęta technologia wymiany rurociągów jest dzisiaj najmniej uciążliwa dla mieszkańców, a mimo wszystko uciążliwa.
Schronisko dla bezdomnych zwierząt dostało kota i to dosłownie. Liczba kotów w schronisku już dawno przekroczyła limit. Pracownicy robią co mogą i proszą Państwa o pomoc. Koty szukają tymczasowego schronienia. Wszyscy zainteresowani powinni zwrócić się do schroniska. Problem w niedalekiej przyszłości znajdzie swój szczęśliwy finał. Przypominamy, jedną z inwestycji w budżecie obywatelskim jest budowa pawilonu dla kotów. Na inwestycje niestety trzeba jeszcze poczekać.
Koty, jeżeli same bytują w jakimś miejscu i nawet pojawią się małe, jest kotka, która się nimi opiekuje, to świetnie się tymi kociakami zajmie i można zostawić, pod warunkiem, że oczywiście to jest bezpieczne miejsce dla tych kotów i że mają mamę przy sobie. Jeśli tak jest, to trzeba pamiętać o, o tym, że można dokarmiać mamę, a ona się świetnie swoimi kociakami zajmie. Jednocześnie należy pamiętać o sterylizacji bezdomnych kotów. Tak? Razem z Urzędem Miasta co roku jest organizowana akcja Inicjatywa dla Zwierząt razem z Urzędem Miasta wydaje karty na sterylizację bezpańskich dzikich kotek, no co powoduje, że tych kociaków jest mniej, mniej w mieście, mniej generalnie rzecz biorąc, co za tym idzie, problem z roku na roku jest coraz mniejszy. Natomiast nie zmienia to faktu, że dalej jest duży, jest duża bezdomność, dużo kotów w mieście, więc generalnie rzecz biorąc o tym też trzeba pamiętać.
A teraz o kulturze hip-hop. Graffiti, breakdance, skateboarding i rap. Na świeżym powietrzu w Parku Tysiąclecia. Już wszyscy wiemy, o co chodzi. Dokładnie. Kolejna edycja Biegnij Summer Jam za nami. Ponownie sporo działo się w Parku Tysiąclecia, a największym zainteresowaniem cieszyły się oczywiście popisy skateboarderów. Nie mogło nas tam zabraknąć.
Backside flipa, trzy sześć flipa, crooked grind, backside lip slide. Rozumiemy się? <laughs>
Ollie late back foot flip, double flip, hard flip. Ogólnie fajne triki mi siadły.
Najtrudniejsze to jest determinacja i zawziętość chyba, nie? Trwanie przy tym, że co inni mówią i w ogóle, nie? Nie można się poddawać, nie?
Kultura hip-hop jest narzędziem do przekazywania emocji i ekspresji. Jak samo narzędzie, e, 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 nie można tego wartościować, czy jest dobre, czy złe, tylko ten, kto je w odpowiedni sposób wykorzystuje. Nożem można kogoś zadźgać, a nożem można ukroić chleb. Tak samo jest z kulturą hip-hop. Można nawinąć bardzo fajny i bardzo inteligentny tekst, a można nawinąć jakąś bzdurę. Nie skreślajcie wszystkich ludzi w kapturach i szerokich spodniach, że to od razu są ci źli, ci z najgorsi, z nizin społecznych i nie wiadomo co jeszcze. Jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy mają ułożone w głowie e, i staramy się po prostu przekazać w ten, a nie inny sposób to, co siedzi w nas samych.
A w naszym studiu zapowiadany wcześniej gość Edward Markiewicz, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Witam pana, panie radny, bardzo serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Panie radny, porozmawiamy o tej jutrzejszej sesji, nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, bo ona, no niby jej wynik, wynik powinien być oficjalny, bo wszystkim radnym z tego, co się działo, z tego, co widzieliśmy do tej pory, zależy na połączeniu, ale pojawia się kilka punktów spornych. Ja dziś miałem okazję wcześniej rozmawiać z panem, rozmawiać też z innymi radnymi, a nawet prezydentem, który zabrał, zabrał w tej sprawie głos. Prezydent mówi, że przejęcie przez Zieloną Górę takich zadań jak Powiatowy Urząd Pracy, czy most w Cigacicach, czy te dwa muzea z terenu powiatu, to nie jest ani łapówka, ani jakiś szantaż. To jest po prostu normalna rzecz, normalne zadania, bo powiększona Zielona Góra też poszerza się jej zakres zadań. Jak pan się do tego odniesie?
Cóż, widzi pan, ja cały czas odnosiłem wrażenie, że my, nie, zresztą prawdziwe, że dokładamy pieniądze do, często do instytucji, które, które nie są naszymi, w cudzysłowie.
Mówi pan o Zielonej Górze, że...
O Zielonej Górze, oczywiście, i mówię o Radzie Miasta. Dorzucaliśmy pieniądze i do funkcjonowania naszego Muzeum Lubuskiego na Deptaku, i do teatru, i do Filharmonii, ale też i dawaliśmy przecież, pamiętam, dokładaliśmy do, do również Muzeum Wojskowego w Drzonowie na, na Noc Muzeów, pamiętam.
I w Drzonkowie do, na ośrodek sportu i rekreacji też jakieś pieniądze. Tak więc tych zadań trochę jest, tak.
Dokładnie, więc te pieniądze, tak, te pieniądze wcześniej również dawaliśmy, a teraz po powiększeniu Zielonej Góry, tej przewidywanym powiększeniu, wiele z tych elementów stanie się no, integralną wręcz częścią Zielonej Góry, no bo weźmy na to Powiatowy Urząd Pracy, on będzie służył już wtedy temu Już właściwie powinien się nazywać miejski, a, a nie powiatowy i praktycznie te pieniądze, które damy, to damy dla siebie po prostu.
Taki... Oczywiście.
Podobnie rzecz się ma również i z trasą łączącą Zieloną Górę na przykład z Cigacicami, łącznie z tym mostem, bo przecież do tego mostu...
A ten most w pana opinii jest taką kością niezgody, takim punktem zapalnym w tej dyskusji?
Znaczy, myślę, że nie.
Bo jak się popatrzy trochę na ten most, to on w takiej niezbyt dobrej kondycji jest.
Znaczy moje pierwsze odczucie, jak pierwszy raz usłyszałem o tej propozycji, to było takie, że ucieszyłem się, że wreszcie ten most będzie może zrobiony, bo tak to ja nie wiem, czy kiedykolwiek byśmy się doczekali do tego remontu tego mostu. Przy czym ja słyszałem początkowo o pięciu milionach potrzebnych na, na remont, teraz słyszę o ośmiu, ośmiu, starosta coś wspominał o dziesięciu.
Między sześć a osiem, takie są szacunki, tak.
No myślę, że gdzieś tam między pięć a osiem, między pięć a dziesięć milionów trzeba byłoby wydatkować i na to stać będzie Zieloną Górę, natomiast na pewno nie stać byłoby długo, długo powiatu, więc cóż, a komu on służy ten most? A komu służy ta trasa Zielona Góra, Cigacice i dalej na Sulechów? To, to właśnie Zielonogórzanom przede wszystkim i myślę, że to robimy po prostu dla siebie. Ja jestem dwoma rękoma za tym, żeby te realizacje, zrealizować te, te przedsięwzięcia, o których tutaj przed chwileczką pan wspominał.
Powiedział pan bardzo fajną rzecz, że powinniśmy to zrobić dla siebie. Myślę, że i radni powiatu, i radni gminy też powinni z takim podejściem traktować te jutrzejsze sesje, że robimy coś dla siebie, dla Zielonej Góry.
Dla siebie. Poza tym wie pan, no tutaj jeszcze jest drugi aspekt taki, że co tu ukrywać, połączenie miasta z gminą odbije się w jakimś stopniu negatywnie również na powiecie. No wiemy wszyscy, że część mieszkańców, którzy do tej pory płacili podatki dla powiatu, teraz już przestaną płacić, będą płaciły dla miasta.
Oczywiście.
A jest to rząd wielkości pięciu milionów złotych, które powiat straci.
No i ten most między innymi ma być taką rekompensatą między innymi.
Będzie na pewno jakąś rekompensatą, słuszną rekompensatą, która w moim przekonaniu należy się powiatowi, bo przecież nie chcemy, cały czas głosiliśmy, że na tym połączeniu mamy wszyscy coś tam zyskać, a nie stracić. A jeśli już tracić, to minimalnie i, i myślę, że to właśnie temu służy. To jest ten drugi aspekt, który koniecznie trzeba było przeforsować. Oczywiście, że to wygląda, wie pan, na takie, na hojność jakby ze strony miasta, prawda, że
No ktoś użył nawet szalona hojność takiego określenia.
szalona hojność, mówi pan, ale to nie jest hojność dla kogoś, to jest hojność dla siebie. I, i jeśli popatrzymy na, na te wszystkie propozycje, to one wszystkie będą służyły nam.
No dokładnie, most, most wyremontujemy sobie.
Tak. No wie pan, takie muzeum w Dżonowie, to jest, tam jest trzysta pięćdziesięciu mieszkańców. Przecież to nie jest muzeum dla tych mieszkańców, to jest mieszka- muzeum dla nas, a nawet wręcz dla regionu. Podobnie rzecz się ma z muzeum w Świdnicy, tam jest tysiąc pięćset chyba około mieszkańców w Świdnicy. To nie jest muzeum stworzone dla nich, to jest muzeum nasze, zielonogórskie, a służące całemu regionowi.
Panie radny, ten temat zostawimy. Zobaczymy, jakie będą decyzje poszczególnych rad. Jutro o dziewiątej rano nadzwyczajna sesja w Zielonej Górze, w południe powiat, piętnasta to Rada Gminy. Ten temat zostawiamy. Ja bym chciał, żeby pan skomentował tę informację, którą prezydent Kaliszuk przywiózł z Warszawy, że jak dojdzie do połączenia w styczniu dwa tysiące piętnastego, to te wybory jesienne samorządowe troszeczkę nam się tutaj poprzestawiają. Nie wiem, czy to prawda, czy to potwierdzona informacja, ale ponoć na jesieni mają się odbyć tylko wybory do sejmiku, tak więc radę prezydenta, wójta, burmistrza będziemy wybierać, czy burmistrza, wójta już chyba wtedy nie, ale będziemy wybierać w innym terminie. To mocno krzyżuje wam jako kandydatom, bo podejrzewam, że pan będzie kandydował. Pan jest też, z tego co wiem, chyba pełnomocnikiem komitetu pani Jolanty Danielak, kandydata Sojuszu Lewicy Demokra...
No jeszcze tego, jeszcze, jeszcze tych pełnomocników nie wybieraliśmy, więc jeszcze nie, ale, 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 ale jesteśmy mocno zaangażowani w kampanię i oczywiście ona dopiero nabierze kształtu pod, po wakacjach praktycznie rzecz biorąc, kiedy będziemy pewni, kiedy ten termin, no nikt, no tak, ale dzisiaj nikt jeszcze nie potrafi powiedzieć, czy te wybory będą w listopadzie, czy też w marcu.
Sojuszu Lewicy. Ale jest pan mocno zaangażowany w kampanię. No to tak te terminy się przesuwają, bo najpierw było po eurowyborach, słyszałem.
Myślę, że po wakacjach będziemy już stali na gruncie takim, że będziemy wiedzieli, jak to się odbędzie. A, a powiem Państwu tylko tyle, że jeśli by doszło jednak do połączenia z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, to zarówno prezydent, jak i radni zachowają swój mandat do końca roku, do trzydziestego pierwszego grudnia, mimo że wybory były dwudziestego bodajże pierwszego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, a więc jakby ta kadencja nam się wydłuży.
Zostaje jeszcze kadencji, kawałek kadencji ekstra.
Zgodnie z ordynacją do końca roku kalendarzowego bylibyśmy radnymi, a prezydent prezydentem. Potem, potem dopiero minister wyznaczyłby zarząd komisaryczny. No i trwałby ten stan do, do chwili do kolejnych wyborów, gdzie wybralibyśmy, ja rozumiem już teraz, prezydenta, Radę Miasta i Radę Dzielnicy.
Rada Dzielnicy, tak.
I Radę Dzielnicy.
Jeszcze na koniec o tej Radzie Dzielnicy, bo to jest tak, piętnastu radnych Rada Dzielnicy, ale dodatkowo pięciu radnych w sali sesyjnej, czyli tak można by powiedzieć, że trochę się gminie udało i upiekło.
To znaczy, jeśli oczywiście, bo wie pan, do, do Rady Miasta będą z, tych, z tego okręgu mogli startować również nie, nie zameldowani, że tak powiem, na stałe w, na terenie gminy obecnej. Natomiast do Rady Dzielnicy wyłącznie zameldowani na terenie obecnej gminy. Oni by do tej, do tej, do tej nowej dzielnicy mogli startować.
Dokładnie tak. Nowej dzielnicy tutaj.
Ale to świadczy o tym, że do Rady Miasta niekoniecznie muszą się dostać mieszkańcy z tamtego okręgu, niekoniecznie mieszkańcy gminy, więc no, życzę im, żeby pięciu przedstawicieli gminy dostało się do Rady Miasta, bo wtedy mieliby we władzach, no powiedziałbym, dwudziestu ludzi, prawda, bo, bo, bo piętnastu w dzielnicy i, i pięciu w Radzie Miasta.
Dokładnie.
No ale to taki najbardziej, prawda, pozytywny wynik dla...
Dokładnie, ale ta administracja jeszcze przed nami, to się wszystko poukłada. Na razie trzeba się skupić na tym, żeby do tego połączenia doszło jak najszybciej. Z tego, co słyszałem dziś w magistracie, jeżeli jutro wszystkie rady podejmą pozytywne decyzje, to już dnia następnego prezydent z teczką dokumentów Melduje się w Warszawie, tak więc co, panie radny, trzeba trzymać kciuki.
No to co, trzymamy kciuki i zobaczymy już w czwartek.
Tak, dokładnie.
Będziemy właściwie wiedzieli, czy, czy zostało to wszystko przyjęte, czy nie, prawda?
Może, może, może już będzie, może już będzie wiadomo. Panie radny, pięknie panu dziękuję za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, Edward Markiewicz, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, a to był program Waszym Zdaniem.
Do usłyszenia.
Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.